No to mamy jeszcze chwilę Grand Canyon z innego punktu. Widać Colorado River na środku ekranu w tej chwili. I dalej również bystrze Colorado. Teraz troszeczkę z prawej. No i jest pół do pierwszej. Pogoda bezchmurna.
Mira, este lente.
Temperatura koło między dziesięć a piętnaście, ale słoneczko świeci, więc odczuwalna jest wyższa.
Mirar con uh, binoculars, rápido esto.
Rápido, sí. Sí,
Sí.
Yo apenas
Yeah. Sí. Sí, diferente. Pero pesado. Este no pesado. <laughs>
No to koniec.